W tym poradniku przedstawimy Wam, jak skonwertować pojazd z German Truck Simulator do Euro Truck Simulator. Najpierw otwórz archiwum, w którym znajduje się pojazd. Następnie wejdź w Vehicle Truck Definition i otwórz plik o rozszerzeniu SII. Tak wygląda oryginalny plik z German Truck Simulator. Na początek zajmiemy się zaznaczoną linijką tekstu. Kiedy już usuniemy tą linijkę, przenosimy się w dół definicji. W zaznaczonych linijkach należy zmienić markę na cyfry 0, 1 lub 2. O tym, którą cyfrę wpisać, dowiecie się z opisu filmu. W tym miejscu należy dodać dwie linijki, tak jak jest to pokazane na filmie. Jak widać, pojazd pojawił się w grze. Ten poradnik znajdziecie również w wersji tekstowej na naszym forum. Profesjonalną oprawę dźwiękową dla iTruck.pl zapewnia Power Life. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania naszych filmów.